Zagospodarowanie kartuskich jezior, a w szczególności ich oczyszczanie, było jednym z priorytetowych zadań obecnych władz gminy Kartuzy. Ale czym byłyby nasze piękne, czyste jeziora, gdyby nie można było ich nikomu pokazać? Jednym z ciekawszych pomysłów jest budowa promenad wokół jezior. W 2016 roku właścicielom kwiaciarni proponowano kilka rozwiązań technicznych, z których każde dawało im możliwość dojazdu do swojej posesji z plenerem ogrodniczym poprzez drogę gminną, czego nie zapewniał projekt z 2014 roku.
Państwo Zaręba byli bardzo żywotnie zainteresowani sprawą przebiegu tras rowerowych, a przede wszystkim ścieżek, które graniczyły z terenem ich nieruchomości. Rozmowy były, powiedziałbym, trudne, a nawet bardzo trudne. Rozmowy były prowadzone wielokrotnie. Ja osobiście udawałem się do Państwa, udawałem się z projektantem. Były przedkładane kilkukrotnie różne koncepcje. Również organizowane były spotkania w urzędzie. W momencie, gdy wydawało nam się, że już osiągnęliśmy jakąś nić porozumienia, następnego dnia rano wpływało do urzędu pismo, które negowało wcześniejsze porozumienia w tej sprawie. Wydawało nam się, że zabezpieczamy interesy państwa Zaręba. Następnego dnia jednak rano znowu wpływały pisma, które niweczyły sens wcześniejszych rozmów i wcześniejszych ustaleń.
Udało się nam wynegocjować możliwość realizacji tej inwestycji z dofinansowaniem. Negocjacje były prowadzone w Urzędzie Marszałkowskim i też taką koncepcję sieci ścieżek rowerowych w Urzędzie Marszałkowskim wówczas uzgodniliśmy. Został przygotowany wniosek o dofinansowanie w 2016 roku, natomiast w przypadku ścieżek i parkingu przy ulicy Wzgórze Wolności jeden program funkcjonalno-użytkowy dotyczył rozbudowy ścieżek w mieście, a drugi program funkcjonalno-użytkowy dotyczył budowy parkingu. I wtedy zaczęły się kłopoty związane z projektowaniem i parkingu, i ścieżek, bo się okazało, że ze względu na liczne uwagi zgłaszane przez państwo Zaręba, gdzie ja również uczestniczyłam w jednym z tych spotkań, gdzie projektant próbował tak dostosować projekt parkingu, aby sprostać tutaj oczekiwaniom, czy też spełnić wszystkie uwagi państwa Zaręba.
Gmina pozyskała środki zewnętrzne na budowę parkingu.
który w pewnym momencie stał się bardzo zagrożony z uwagi na fakt, że państwo Zaręba nie wyrażali w żadnym miejscu zgody na to, żeby dokonać realizacji już tego parkingu.
Podstawowym żądaniem właścicieli kwiaciarni było to, aby zachowali niezależny wyjazd z pleneru po drodze gminnej na drogę wojewódzką, tak jakby droga ta miała służyć wyłącznie ich działalności i jakby stanowiła ich drogę prywatną. Po kilku koncepcjach, które miały sprostać zarówno żądaniom właścicieli kwiaciarni, jak również uwzględniać potrzebę gminy w zakresie skomunikowania parkingu z drogą gminną, rozmowy zostały przerwane przez właścicieli kwiaciarni. Zażądali oni oddzielenia parkingu od drogi, co wyłączało ich jako stronę w pozwoleniu na budowę parkingu i nie dawało im możliwości odwoływania się od tego pozwolenia na budowę. Co jest bardzo istotne, burmistrz, podpisując umowę o dofinansowanie na budowę parkingu, zobowiązał się do realizacji zadań wskazanych na etapie wniosku o dofinansowanie. Działka gminna, stanowiąca wówczas drogę wewnętrzną, miała stać się częścią parkingu albo ścieżką rowerową. Te działania wywołały lawinę postępowań sądowych, prokuratorskich i administracyjnych zainicjowanych przez właścicieli kwiaciarni. Jednocześnie pozwali oni gminę Kartuzy o ustanowienie służebności przejazdu i przechodu przez działkę gminną, a jako główny argument podano w pozwie brak dostępu do drogi publicznej, co przecież było nieprawdą. Po analizie zabudowań na nieruchomości właścicieli kwiaciarni okazało się, że wybudowali oni na swoich działkach tyle obiektów, że uniemożliwili sobie swobodny dojazd na własne stoisko plenerowe. Powstałe budowle były nielegalne i nie uzyskały niezbędnych zezwoleń.
Na etapie realizowania trzeciego i czwartego etapu w zasadzie promenady, czyli tego, który łączył teren od strony ogródków działkowych z parkingiem przy ulicy Wzgórza Wolności, otrzymaliśmy od współwłaścicieli nieruchomości sąsiedniej, a konkretnie kwiaciarni, informację, że z ich strony też powstanie sprzeciw dla tej inwestycji, ryzykiem w ich obawie zalewania gruntów należących, tak, do właśnie tych właścicieli.
Z opinii niezależnego biegłego wynikało jasno, że stan wody na gruncie gminnym absolutnie nie został zmieniony, że gmina nie podjęła żadnych czynności, które zainicjowałyby zmianę natężenia albo kierunku odpływu wód opadowych. Natomiast również kwestionowana była sama szkoda właściciela gruntu kwiaciarni.
Wykorzystanie gminnej drogi jako dojazdu do stanowiska plenerowego mogło stanowić zagrożenie dla niechronionych uczestników ruchu drogowego, czyli pieszych i rowerzystów. Pomimo tego Sąd Rejonowy w Kartuzach uznał, że gmina Kartuzy ma w tym miejscu zabezpieczyć właścicielom nieruchomości dojazd do ich stoiska plenerowego.
Więc udało nam się wykonać trzeci odcinek promenady prowadzący aż do Strugi Klasztornej. Odwołania strony właścicieli kwiaciarni dla ostatniego odcinka promenady doprowadziły do uchylenia tej decyzji o pozwoleniu na budowę. W tej sytuacji nie udało nam się, nie mogliśmy wykonać utwardzenia ostatnich 50 metrów, które łączyłyby promenadę nad Jeziorem Karczemnym w Kartuzach z parkingiem przy Wzgórzu Wolności. Z uwagi na tą sytuację zmuszeni byliśmy, żeby zapewnić jakiekolwiek przejście, przejazd przez ten teren, do zamontowania tam tak zwanych mat przerostowych. Są to po prostu gumowe wycieraczki, które pozwalają w jakikolwiek sposób przemieścić się między nieutwardzonym a utwardzonym odcinkiem promenady. Te gumowe wycieraczki wymuszają na nas konieczność dokonywania do starostwa co pół roku zgłoszeń wykonania takich właśnie wycieraczek i co pół roku demontażu tych wycieraczek i ponownego ich, że tak powiem, też montażu. Po konsultacji z projektantami otrzymaliśmy sugestię, że w tej sytuacji jedyną procedurą, która pozwalałaby skutecznie zakończyć tą inwestycję i zapewnić użytkowanie tych ciągów zgodnie z ich przeznaczeniem i skomunikowanie ich, jest decyzja o specustawie drogowej, czyli tak zwana decyzja ZRID.
Nowa propozycja, realizowana w oparciu o przepisy specustawy ZRID, pozwoliłaby na uporządkowanie tego zapomnianego przez niektórych zakątku miasta, który obecnie nie wygląda ładnie. Wymaga to wprawdzie usunięcia dwóch małych budynków gospodarczych i wykorzystania części działki pleneru ogrodniczego, ale wyłącznie tej części, która wygląda jak nieco zapomniana, niezagospodarowana część działki. Zamiast takiego miejsca można by dokończyć promenadę ze ścieżką pieszo-rowerową, oddając to miejsce mieszkańcom i turystom. Dodatkowo ułatwilibyśmy dostęp mieszkańcom kamienicy komunalnej przy placu Świętego Brunona do swojego podwórka. W ramach projektu ma również powstać nowa droga jednokierunkowa z upragnionym wjazdem na plener ogrodniczy, dając mu nowe możliwości szerokiej promocji swoich produktów. Droga ta pozwoliłaby na ominięcie zakorkowanego często skrzyżowania na placu Świętego Brunona i bezpośredni dojazd do ulicy Jeziornej. Ale to nie wszystkie zalety tego rozwiązania. W ramach przebudowy parking gminny zyskałby w końcu bezpieczniejszy osobny wyjazd, a przy nowej drodze powstaną mniejsze parkingi. Na niezagospodarowanej części łąki pomiędzy parkingiem gminnym a jeziorem powstanie kolejne miejsce rekreacji z pięknymi alejkami spacerowymi. Dodatkowo zaplanowana jest budowa miejsca z wypożyczalnią sprzętu pływającego. Wszystko pomyślane tak, aby miejsce to było bezpieczne dla ruchu pojazdów, pieszych i rowerzystów. Jest to jedno z prawnych rozwiązań oddalających jednocześnie możliwości licznych, złośliwych czy nieuzasadnionych odwołań właścicieli nieruchomości sąsiednich. A takich niestety nie brakowało. Rodzi się zatem pytanie, czy właściciele kwiaciarni dążyli kiedykolwiek do polubownego zakończenia jakiejkolwiek zainicjowanej sprawy? Otóż nie. Sprawa dokończenia promenady nad Jeziorem Karczemnym jest przedstawiana przez oponentów obecnego burmistrza jako tak zwana obwodnica kwiaciarni.
Kartuzy niejednokrotnie pokazały, jak wiele można zrobić z okolic zapomnianych, które kiedyś tętniły życiem. Choć wiele takich miejsc już zyskało nowy wizerunek i nowe życie, to jeszcze sporo pracy przed nami. Otwarcie tych miejsc dla mieszkańców i turystów sprawia, że zyskuje nie tylko wizerunek tych okolic w otoczeniu niepowtarzalnej kaszubskiej przyrody, ale także lokalni mali przedsiębiorcy, jak sklepy handlowe, restauracje, punkty usługowe, w tym również kwiaciarnie. Zatem odpowiedni wizerunek to nie tylko rekreacja i wypoczynek, ale także rozwój przemysłowy i gospodarczy naszej małej ojczyzny, na którym najbardziej nam wszystkim powinno zależeć.